Jedno nagranie z porodu wystarczyło, by rozpalić emocje wokół Andziaks, a skala tej dyskusji wykracza daleko poza typową internetową burzę. To już nie jest tylko spór o granice prywatności, o gust czy o to, kto komu zagląda do życia. W tle tej historii odsłania się znacznie poważniejszy problem. Próbę normalizowania skrajnie luksusowej, nierealnej wizji rodzicielstwa jako wzorca dla całego społeczeństwa. Tym razem nie chodzi już tylko o telefon wręczony kilkuletniemu dziecku czy kolejną medialną burzę, ale o sposób, w jaki ciąża, poród i macierzyństwo są przedstawiane jako widowisko, produkt i element strategii wizerunkowej. Poród od zawsze był momentem intymnym, granicznym, pełnym emocji i fizycznego wysiłku. Dla wielu kobiet to jedno z najtrudniejszych doświadczeń w życiu, wymagające poczucia bezpieczeństwa, spokoju i skupienia na zdrowiu swoim oraz dziecka. W świecie mediów społecznościowych ten moment coraz częściej staje się jednak treścią, materiałem wideo, historią do opowiedzenia, elementem budowania wizerunku. Film z porodu Andziaks, nagrany w prywatnym szpitalu i szeroko rozpowszechniony w sieci, stał się symbolem tej zmiany. Dla jednych był aktem odwagi i przełamywania tabu, dla innych znaczącym przekroczeniem granicy, której nie powinno się przesuwać nawet w epoce internetu. Kontrowersje nie wzięły się jednak wyłącznie z samego faktu publikacji nagrania. Szybko pojawiły się pytania o kontekst komercyjny całej sytuacji. Gdy wyszło na jaw, że U O K I K analizuje, czy materiały związane z porodem były prawidłowo oznaczone jako współpraca reklamowa z placówką medyczną, wiele osób zaczęło patrzeć na sprawę zupełnie inaczej. Poród, wydarzenie graniczne, osobiste, wymagające empatii, nagle znalazł się w obszarze podejrzeń o marketing i reklamę. Dla części opinii publicznej jest to moment, w którym coś pękło. Przekonanie, że są jeszcze sfery życia wolne od logiki zasięgów i pieniędzy. Oliwy do ognia dolały informacje o prezentach, jakie influencerka miała otrzymać od męża po narodzinach dziecka. Luksusowe dobra o łącznej wartości sięgającej dziesiątek tysięcy złotych stały się kolejnym elementem tej samej narracji. Dla jednych był to piękny dowód miłości, dla innych symbol oderwania od realiów życia większości rodzin. W kraju, w którym wiele par odkłada decyzję o dziecku z powodów finansowych, taki przekaz działa jak zimny prysznic. Zamiast normalizować zwyczajność, wzmacnia poczucie, że rodzicielstwo to przywilej bogatych. W obronie Andziaks niespodziewanie stanęły osoby, które jeszcze niedawno dzieliło niemal wszystko. Blanka Lipińska publicznie przyznała, że film zrobił na niej ogromne wrażenie i że jest za niego wdzięczna. W jej opinii nagranie pokazuje prawdziwą stronę porodu, a nie jego wyidealizowaną, cukierkową wersję. Zwracała uwagę, że w internecie często promuje się macierzyństwo jako pasmo radości i pięknych kadrów, a takie materiały mogą pomóc kobietom lepiej przygotować się na realia. Podobnie wypowiadała się Marianna Schreiber, podkreślając odwagę influencerki i wskazując, że tego typu treści mogą mieć wymiar edukacyjny. Zwróciła też uwagę na kontekst demograficzny, sugerując, że pokazywanie ciąży i porodów przez influencerów może, paradoksalnie, oswajać temat rodzicielstwa.
Ten sojusz, zaskakujący nawet dla obserwatorów show biznesu, stał się osobnym tematem komentarzy. Internauci zwracali uwagę, że jeśli nawet osoby tak odległe światopoglądowo potrafią znaleźć wspólny język, to znaczy, że sprawa dotyka czegoś naprawdę istotnego. Tyle, że problem nie polega wyłącznie na tym, czy wolno pokazywać poród. Kluczowe pytanie brzmi, jaki obraz rodzicielstwa z tego przekazu wynika i kto jest jego odbiorcą? Bo obok deklaracji o realizmie i przełamywaniu tabu pojawia się drugi, znacznie silniejszy komunikat. Aby poród był dobry, musi odbywać się w luksusowych warunkach, w prywatnej klinice, z pełną oprawą medialną i zapleczem finansowym. Aby macierzyństwo było udane, musi wiązać się z drogimi prezentami, idealnymi kadrami i nieustanną obecnością kamer. To właśnie ten dysonans sprawia, że wielu odbiorców mówi wprost o patologii. Nie w sensie medycznym, ale społecznym. Patologii polegającej na wmówieniu ludziom, że norma wygląda jak życie garstki najbogatszych influencerów. Nieoczekiwanie w obronie Andziaks stanął też twórca kanału Dla Pieniędzy.
Sytuacja jest krytyczna. W listopadzie w Polsce urodziło się tylko siedemnaście tysięcy dzieci. To najniższy odczyt w historii pomiarów urodzeń nad Wisłą. Dla porównania w listopadzie dwa tysiące szesnastego było to trzydzieści trzy tysiące dzieci, czyli dwa razy więcej. My po prostu wymieramy, bo inaczej się tego nazwać nie da. Bardzo cenną perspektywę daje nam wpis użytkownika Tyler na X, który odniósł się do postu kogoś o pseudonimie Chlor. I teraz kontekst. Jedna z najbardziej znanych polskich influencerek, Andziaks, która znana jest z tego, że pokazuje swoje życie rodzinne, opublikowała ostatnio film, w którym dzieli się z widzami swoją i swojego męża wizytą w szpitalu i narodzinami ich pierwszego syna. Zaraz znalazło się całe mnóstwo krytyków, którzy pisali, że są w naszym życiu momenty, w których warto zachować więcej dyskrecji i prywatności i może niekoniecznie dobrym pomysłem było wpuszczanie kamer. Dla jasności poród był przedstawiony tylko w części, to nie tak, że Angelika pokazała wszystko. Nie. Ale wracając do tego wpisu, użytkownik Chlor zaczął się nabijać z Andziaks, że co to jest? Vlog z porodu, że brakuje tylko vlogu z poczęcia. No i Tyler odniósł się do tego słowami, że śmiejcie się, ale właśnie tak wygląda reklama, która zrobi większą robotę niż osiemset plus. Mama ze szkrabem ma być cool. Szkraby mają być wyznacznikiem trendu i statusu. Tak się to robi, a nie bogojczyźniane cierpiętnicze pieprzenie brodatego dziada z lasu o narodzie i idei. I ja się z nim w pełni zgadzam.
Czy naprawdę film i para, która pokazuje skrajnie luksusowe życie i podejście do porodu, promuje rodzicielstwo w Polsce? Czy wręcz zniechęca, pokazując, że trzeba mieć ogromne zasoby, żeby brać się za rodzenie i wychowywanie dzieci? Ten przekaz ma realną siłę oddziaływania. Młode kobiety, które zmagają się z niestabilnym rynkiem pracy, wysokimi kosztami życia i brakiem mieszkań, oglądając takie treści, mogą dojść do wniosku, że rodzicielstwo to projekt ponad ich możliwości. Zamiast poczucia dam radę, pojawia się lęk przed niedoskonałością i porównywanie się do nierealnych standardów. W efekcie zamiast zachęcać do macierzyństwa, taki obraz może skutecznie zniechęcać. Wielu internautów z dużym niepokojem przyglądało się także prezentowi, jakie dostało starsze dziecko z okazji narodzenia brata.
On chyba się przygotował.
Jak to się otwiera? iPhone trzy D.
iPhone trzy D to jest? Skąd dostałeś? Skąd ty masz iPhone'a trzy D?
Podobno braciszek kupił. Ja znalazłam tam w kosmetyczce. Tylko wiesz co? Poczekaj delikatnie, żebyś tutaj nie wrzuciła na braciszka. Musisz pojechać z tatą jutro do sklepu e, i musicie założyć szybkę i case, dobra?
Wow.
Żeby ci nie spadł.
To jest twój telefon?
Trzyma, uważaj, żebyś dzidziusia nie...
Pierwszy, pierwszy telefon w życiu masz iPhone'a?
Zobacz, włącza się. Takiego masz wspaniałego braciszka, że telefon przyniósł? Ale jesteś kochany, że siostrze przyniosłeś telefon.
W tym przypadku problem nie sprowadza się do zazdrości o pieniądze ani do prostego sporu o styl wychowania. Chodzi o sygnały, jakie dorosły wysyła dziecku w jednym z najbardziej wrażliwych momentów jego rozwoju oraz o konsekwencje, które mogą ciągnąć się latami. Narodziny młodszego rodzeństwa są dla starszego dziecka ogromnym przeżyciem emocjonalnym. To moment, w którym świat znany do tej pory zmienia się gwałtownie. Uwaga rodziców zostaje podzielona, pojawia się rywalizacja, lęk przed utratą miłości, niepewność co do własnego miejsca w rodzinie. Psychologowie od lat podkreślają, że to właśnie wtedy kluczowe są rozmowa, nazwanie emocji, zapewnienie dziecka, że nadal jest ważne i kochane. Zastępowanie tych działań drogim prezentem materialnym nie tylko nie rozwiązuje problemu, ale może go pogłębić. Pierwszym szkodliwym sygnałem jest skojarzenie emocji z przedmiotem. Dziecko uczy się, że trudne uczucia, zazdrość, niepokój, smutek są załatwiane prezentem. Zamiast nauczyć się rozpoznawać i regulować emocje, dostaje komunikat. Kiedy jest trudno, pojawia się nagroda. To prosta droga do budowania postawy roszczeniowej i uzależniania poczucia bezpieczeństwa od dóbr materialnych. Szczególnie niepokojący jest kontekst, w jakim taki prezent jest wręczany. Dziecko może odebrać to jako próbę kupienia jego akceptacji dla nowej sytuacji rodzinnej.
Ale jesteś kochany, że siostrze przyniosłeś telefon.
W podświadomości może utrwalić się przekonanie, że jego emocje są problemem, który trzeba zneutralizować, zamiast wysłuchać i zrozumieć. W dłuższej perspektywie osłabia to zaufanie do rodziców jako osób, z którymi można bezpiecznie rozmawiać o trudnych uczuciach. W całej tej historii uderza jeszcze jedno – zderzenie dwóch narracji. Z jednej strony słyszymy o autentyczności, odwadze i przełamywaniu tabu. Z drugiej widzimy luksus, pieniądze, potencjalne współprace reklamowe i spektakl medialny. To napięcie sprawia, że wiele osób odbiera przekaz jako niespójny, a nawet manipulacyjny. Bo trudno jednocześnie mówić o realnym obrazie porodu i prezentować go w warunkach niedostępnych dla zdecydowanej większości kobiet. Nie bez znaczenia jest też kontekst społeczny. Polska zmaga się z jednym z najniższych wskaźników dzietności w Europie. Politycy, eksperci i publicyści zastanawiają się, dlaczego młodzi ludzie nie decydują się na dzieci. Tymczasem w przestrzeni medialnej coraz silniej obecny jest przekaz, że rodzicielstwo to luksusowy styl życia, a nie naturalny etap, który może mieć wiele twarzy.
Także tych skromnych, chaotycznych i dalekich od ideału. W takim klimacie trudno oczekiwać, że ludzie poczują się zachęceni. Historia Andziaks pokazuje więc coś znacznie więcej niż kolejną kontrowersję wokół influencerki. To opowieść o granicach prywatności, o komercjalizacji najbardziej intymnych momentów życia, o presji porównywania się i o społecznych konsekwencjach świata, w którym wszystko staje się treścią. Niezależnie od tego, po której stronie sporu ktoś się znajduje, jedno jest pewne. Ten film stał się symbolem epoki, w której nawet poród przestaje być tylko porodem, a zaczyna funkcjonować jako produkt, komunikat i narzędzie wpływu. I właśnie dlatego ta dyskusja nie ucichnie szybko, bo nie dotyczy wyłącznie jednej influencerki, jednego nagrania czy jednego porodu. Dotyczy pytania, jaką wizję rodzicielstwa chcemy uznać za normalną i kto ma prawo ją definiować. Jak wy uważacie, czy powinny powstawać vlogi z narodzin dzieci, które mogą wiązać się ze współpracami i promowaniem różnych produktów? Czy to sposób na zachęcenie Polek do macierzyństwa? Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.